UFC Fight Night. Beneil Dariush kontra Arman Tsarukyan. Dzień, w którym Arman Tsarukyan zmiażdżył Beneila Dariusha w UFC, był niesamowity. Ta walka odbyła się 2 grudnia 2023 roku w Stanach Zjednoczonych, gdzie Dariush i Tsarukyan wymieniali ciosy w jednej elektryzującej rundzie. W noc walki Dariush wszedł skoncentrowany, podczas gdy Arman wszedł bez strachu. Sędzia dał instrukcję, zawodnicy dotknęli rękawic i walka się rozpoczęła. Pierwsza runda. Pierwsza runda rozpoczęła się, gdy przeciwnicy badali siebie nawzajem. Dariush, skoncentrowany, oddał potężne, wysokie kopnięcie i kopnięcie, które minęło. Niezadowolony, Beneil rzucił kilka prostych i potężny cios krzyżowy, który chybił. Walka była zacięta, z zawodnikami wymieniającymi kilka ciosów. Zdeterminowany zdobyć punkty, odbyła się wymiana z prostym ciosem od Armana i kopnięciem od Dariusha. Zdecydowany Tsarukyan oddał kilka prostych ciosów i cios krzyżowy, który chybił. W decydującym momencie Arman przeszedł do przodu i rozpoczął prosty cios. Trafił krzyżowym, próbował kolana i zablokował krzyżowy, który powalił Beneila, po czym nastąpiła seria ciosów. Tsarukyan skoczył na klatkę i świętował z rodziną, wracając do oktagonu w kierunku Dariusha, ale został zatrzymany. Runda zakończyła się ogłoszeniem Armana Tsarukyana zwycięzcą po zaskakującym nokaucie na Dariuszu. Z tym zwycięstwem szacuje się, że Arman Tsarukyan zarobił około 556 tysięcy dolarów. Beneil Dariush według plotek otrzymał około 521 tysięcy dolarów. UFC 267. Islam Makhachev kontra Dan Hooker. Dzień, w którym Islam Makhachev upokorzył Dana Hookera w UFC, był wspaniały. To epickie starcie miało miejsce 30 października 2021 roku w Zjednoczonych Emiratach Arabskich, gdzie Islam Makhachev i Dan Hooker zmierzyli się w intensywnej wymianie z jedną zaskakującą rundą. Makhachev miał walczyć z Rafaelem dos Anjosem, ale ten doznał kontuzji, a Dan Hooker został wybrany. W noc walki Islam wszedł bez strachu, podczas gdy Dan był skoncentrowany. Po instrukcjach sędziego walka się rozpoczęła. Pierwsza runda. Pierwsza runda rozpoczęła się, gdy zawodnicy analizowali słabości swoich przeciwników. Skoncentrowany, Hooker oddał cios krzyżowy na żebra przeciwnika. Nie ułatwiając mu życia, Islam próbował prostego ciosu, ale jako kontratak przyjął kolejny potężny prosty cios na twarz. Zirytowany, Islam oddał brutalny cios krzyżowy w Dana, ale skończył przyjmując kopnięcie na nogę. Z dużą zręcznością Makhachev zrealizował zejście do parteru, a na ziemi odbyła się intensywna wymiana z obu zawodników dostarczających kilka precyzyjnych i potężnych ciosów. Pragnąc zdobyć punkty, odbyła się zacięta walka wręcz z Islamem próbującym unieruchomić ramię przeciwnika. Z góry Makhachev oddał kilka ciosów krzyżowych, w tym łokieć. W decydującym momencie Islam zablokował przeciwnika i udało mu się zablokować klucz na ramię, co zmusiło sędziego do zakończenia walki.
Runda zakończyła się ogłoszeniem Islama Machaczewa zwycięzcą po imponującym zakończeniu. Na koniec walki zawodnicy uścisnęli sobie ręce. Z tym zwycięstwem szacuje się, że Islam Makhachev zarobił około 181 tysięcy dolarów, w tym bonus za występ wieczoru. Dan Hooker, według plotek, otrzymał około 166 tysięcy dolarów. UFC 280. Islam Makhachev kontra Charles Oliveira. Dzień, w którym Islam Makhachev upokorzył Charlesa Oliveira w UFC, był surrealistyczny. Ten epicki pojedynek odbył się 22 października 2022 roku w Zjednoczonych Emiratach Arabskich, gdzie Islam Makhachev i Charles Oliveira wymieniali ciosy w jednej z najbardziej oczekiwanych walk UFC w tym roku z dwoma emocjonującymi rundami. Ta walka była głównym wydarzeniem wieczoru w walce o zwakowany pas UFC wagi lekkiej. W noc walki Islam Makhachev wszedł pewny siebie, z żelazną wolą. Charles do Bronx wszedł super skoncentrowany, czując zwycięstwo. Po instrukcjach sędziego zawodnicy dotknęli rękawic i walka się rozpoczęła. Pierwsza runda. Pierwsza runda była intensywna od samego początku, gdy Charles próbował wysokiego kopnięcia. Zdecydowanie zawodnicy byli czujni, dostarczając kilka strategicznych ciosów, aż znaleźli się w klinczu, a następnie na ziemi. W wymianie przeciwnicy zadawali mocne ciosy, ale to ich nie powstrzymało przed dalszymi atakami. Pod presją do Bronx przycisnął Islama do klatki i zadał kilka kolan. Na ziemi Charles zamknął gardę, a zawodnicy wymienili kilka ciosów krzyżowych. Z dużymi umiejętnościami do Bronx uderzył kopnięciem i próbował zakończyć, blokując nogę na głowie Islama. Zdeterminowany, by wygrać, Charles próbował odepchnąć przeciwnika i wylądował brutalnym kopnięciem w twarz Islama. Na stojąco, z dużymi umiejętnościami, Makhachev posłał niszczycielski cios krzyżowy, po którym nastąpiły kolejne, aby utrzymać przeciwnika w czujności. Z góry Islam dostarczył kilka mocnych ciosów krzyżowych i w intensywnej walce próbował kolejnych ciosów krzyżowych, wykazując się dużą zręcznością. Makhachev zrealizował wyjątkowe zejście do parteru i zadał kilka precyzyjnych ciosów krzyżowych. Z niezwykłą precyzją zadał kilka potężnych ciosów krzyżowych. Runda zakończyła się przewagą DLA Islama, wynik 10-9, obiecując intensywną i wyrównaną walkę. Druga runda. W drugiej rundzie zawodnicy byli bardziej ostrożni i uważni. Charles, bezlitosny, oddał wysokie kopnięcie, które minęło. Zdecydowanie do Bronx sprowadził przeciwnika na ziemię, który szybko wstał. Zdecydowanie zawodnicy oddawali ciosy krzyżowe, które minęły o włos. Konflikt był gorący, z kilkoma kolanami, które wylądowały, aż znaleźli się w klinczu. Pod presją Islam przycisnął przeciwnika do klatki, który odpowiedział kolanem. Nie do zatrzymania Islam próbował zejścia do parteru, ale Charles był czujny, a znowu przy klatce wymieniali ciosy i rozdzielili się. Ciosy krzyżowe obu zawodników.
Mijały. Zdecydowany wygrać. Charles próbował kolana, ale przyjął niszczycielski cios krzyżowy, który powalił go na ziemię. W decydującym momencie Islam przeszedł do przodu i zablokował duszenie. Charles próbował uciec, ale Makhachev jeszcze mocniej zacisnął, zmuszając przeciwnika do poddania się. Runda zakończyła się ogłoszeniem Islama Machaczewa zwycięzcą, zdobywając pas wagi lekkiej po imponującym zakończeniu na Charlesie Oliveirze. Na zakończenie walki zawodnicy objęli się, pokazując wzajemny szacunek i pasję, którą obaj mają do walki. Dzięki temu zwycięstwu szacuje się, że Islam Makhachev zarobił około $1 000 000, w tym bonus za występ wieczoru. Charles Oliveira według plotek otrzymał około 1 300 000 dolarów. UFC 220. Islam Makhachev kontra Gleison Tibau. Dzień, w którym Islam Makhachev zniszczył Gleisona Tibaua w UFC, był niespodziewany. Ta fenomenalna walka odbyła się 20 stycznia 2018 roku w Stanach Zjednoczonych, gdzie Islam Makhachev i Gleison Tibau wymieniali ciosy w intensywnej walce z jedną elektryzującą rundą. Ta walka była niesamowitą okazją dla obu zawodników, aby awansować w rankingach wagi lekkiej. W noc walki Makhachev wszedł skoncentrowany, podczas gdy Tibau wszedł bez strachu. Sędzia dał instrukcję i walka się rozpoczęła. Pierwsza runda. Pierwsza runda rozpoczęła się, gdy zawodnicy dotknęli rękawic i wymieniali ciosy, aby zobaczyć reakcję przeciwnika. Z dużą zręcznością. Tibau próbował kopnięcia w udo Islama, ale chybił. Niezadowolony. Próbował wysokiego kopnięcia, ale chybił. Konfrontacja była zacięta, a zawodnicy byli czujni, studiując przeciwnika. Pragnąc zdobyć punkty, Islam próbował wysokiego kopnięcia wymierzonego w twarz przeciwnika. W decydującym momencie rundy Islam oddał boczne kopnięcie, razem z niszczycielskim ciosem krzyżowym, który powalił przeciwnika na ziemię, po czym nastąpiła seria brutalnych ciosów, co zmusiło sędziego do zakończenia walki. Runda zakończyła się ogłoszeniem Islama Machaczewa zwycięzcą po imponującym nokaucie na Gleisonie Tibau. Z tym zwycięstwem szacuje się, że Islam Makhachev zarobił około 32 tysiące dolarów. Gleison Tibau według plotek otrzymał około 50 tysięcy dolarów. UFC Fight Night. Islam Makhachev kontra Bobby Green. Dzień, w którym Islam Makhachev zmiażdżył Bobby'ego Greena w UFC, był epicki. Ta fenomenalna walka odbyła się 26 lutego 2022 roku w Stanach Zjednoczonych, gdzie Islam Makhachev i Bobby Green wymieniali ciosy w intensywnej wymianie z jedną elektryzującą rundą. Islam miał walczyć z Beneilem Dariushem, ale ten doznał kontuzji nogi, a Bobby Green wskoczył na miejsce zaledwie 10 dni przed wydarzeniem.
W noc walki Makhachev wszedł skoncentrowany, podczas gdy Green wszedł bez strachu. Po instrukcjach sędziego zawodnicy nie dotknęli rękawic i walka się rozpoczęła. Pierwsza runda. Pierwsza runda rozpoczęła się intensywnie, z wysokim kopnięciem od Islama, które chybiło. Zawodnicy badali siebie nawzajem, aż Bobby oddał kopnięcie, które Islam złapał, rozpoczynając wymianę. Konfrontacja była zacięta, z kolanami ze strony obu zawodników. Z dużą zręcznością Green unikał potężnego ciosu krzyżowego. Pragnąc zdobyć punkty, Bobby oddał niszczycielski cios krzyżowy i kolejny, który minął o włos. Makhachev, zdeterminowany, odpowiedział niskim kopnięciem i bocznym kopnięciem, które chybiły. Z dużymi umiejętnościami Islam oddał cios krzyżowy, po którym nastąpiło zejście do parteru. Zręcznie Makhachev oddał kilka uderzeń, a z góry trafił dwoma potężnymi ciosami krzyżowymi. W decydującym momencie Islam oddał serię ciosów i kilka niszczycielskich ciosów krzyżowych, co zmusiło sędziego do przerwania walki. Runda zakończyła się ogłoszeniem Islama Machaczewa zwycięzcą po imponującym technicznym nokaucie na Bobbym Greenie. Z tym zwycięstwem szacuje się, że Islam Makhachev zarobił około 210 tysięcy dolarów. Bobby Green według plotek otrzymał około 88 tysięcy dolarów. UFC 294. Islam Makhachev przeciwko Aleksandrowi Volkanowskiemu. Dzień, w którym Islam Makhachev zniszczył Aleksandra Volkanowskiego w UFC, był niesamowity. To epickie starcie miało miejsce 21 października 2023 roku w Zjednoczonych Emiratach Arabskich, gdzie Islam Makhachev i Aleksander Volkanowski wymieniali ciosy w intensywnym pojedynku z jedną elektryzującą rundą. Walka między Machaczewem i Volkanowskim miała miejsce, ponieważ Charles Oliveira, który miał pierwotnie walczyć z Islamem, doznał kontuzji oka, więc Aleksander przyjął wyzwanie. W noc walki Islam wszedł skoncentrowany, podczas gdy Aleksander wszedł pewny siebie. Sędzia dał instrukcję. Zawodnicy dotknęli rękawic i walka się rozpoczęła. Hej wojowniku, zanim obejrzysz resztę wideo, subskrybuj kanał, żeby niczego nie przegapić. Pierwsza runda. Pierwsza runda rozpoczęła się, gdy zawodnicy badali ruchy przeciwnika. Pod presją Aleksander zaatakował Islama kilkoma ciosami krzyżowymi. Z umiejętnościami wylądował cios na klatce piersiowej, który wstrząsnął Machaczewem. Niezadowolony, Volkanowski próbował bocznego kopnięcia, które minęło. Zawodnicy byli czujni, analizując ruchy przeciwnika. Konfrontacja była zacięta z intensywnymi wymianami i wieloma starciami. Aleksander narzekał, a sędzia ostrzegł Islama. Oddalili się od klatki, ale wrócili bardziej agresywnie, a walka nabrała tempa. Pragnąc zdobyć punkty, Islam rzucił boczne kopnięcie, które minęło o włos, Razem z kopnięciem wymierzonym w twarz przeciwnika, które chybiło. Makhachev próbował zejścia do parteru, ale udało mu się tylko przycisnąć przeciwnika do klatki. Niezadowolony zadawał kilka kolan. Z dużymi umiejętnościami Islam dostarczył niszczycielskie kopnięcie i cios krzyżowy. W decydującym momencie Makhachev uderzył niszczycielskim kopnięciem w głowę Aleksandra, rzucając go na ziemię, po czym nastąpiła seria miażdżących ciosów, które spowodowały krwawienie, zmuszając sędziego do przerwania walki. Runda zakończyła się ogłoszeniem Islama Machaczewa zwycięzcą po imponującym technicznym nokaucie na Aleksandrze Volkanovskim. Zawodnicy uściskali się, okazując wzajemny szacunek i sportowy duch. Dzięki temu zwycięstwu szacuje się, że Islam Makhachev zarobił około 2 540 000 dolarów. Aleksander Volkanovski, według plotek, otrzymał około 2 390 000 dolarów. UFC 259. Islam Makhachev kontra Drew Dober. Dzień, w którym Islam Makhachev zniszczył Drew Dobera w UFC, był niesamowity. To epickie starcie miało miejsce 6 marca 2021 roku w Stanach Zjednoczonych, gdzie Islam Makhachev i Drew Dober wzięli udział w intensywnej wymianie ciosów, walcząc przez trzy ciężkie rundy. Walka została zorganizowana, aby zawodnicy mogli awansować w rankingach i zbliżyć się do szansy na tytuł. W noc walki Drew wszedł pewny siebie, a Islam był zdeterminowany, by wygrać. Po instrukcjach sędziego zawodnicy dotknęli rękawic i rozpoczęła się walka. Pierwsza runda. Pierwsza runda rozpoczęła się intensywnie. Zawodnicy byli czujni, badając strategię każdego z przeciwników. Dober, skoncentrowany, oddał niski kopniak, który chybił. Nie tracąc czasu, trafił kolanem w udo Islama. Sprytnie. Makhachev próbował kilku ciosów, które minęły o włos. Z umiejętnościami, po dużym wysiłku, Islam zdobył przewagę, przechodząc do walki na ziemi. Nie do zatrzymania, z góry, zadał kilka ciosów krzyżowych. Zręcznie Islam zadał serię ciosów krzyżowych. Konfrontacja była gorąca, gdy zawodnicy wymieniali się ciosami krzyżowymi. Drew próbował przypiąć Machaczewa, ale udało mu się uciec po ciosie krzyżowym. Walka na ziemi była intensywna. Zawodnicy chcieli zdobyć punkty, a konfrontacja była brutalna, z niszczycielskimi ciosami krzyżowymi Islama i próbami Drew, aby uciec przed kontrolą przeciwnika. Zdecydowanie Drew uciekł, ale Islam złapał go ponownie. W ostatnich sekundach Makhachev złapał rękę Dobera. Udało mu się uciec po wielkiej zręczności i na górze próbował kilku ciosów krzyżowych. Pierwsza runda zakończyła się przewagą DLA Islama. Wynik 10-8, obiecując intensywną i wyrównaną walkę. Druga runda. W gorącej drugiej rundzie zawodnicy dotknęli rękawic, ale byli ostrożni.
Drew ruszył do przodu i próbował dwóch ciosów krzyżowych, które minęły. Zdecydowanie Islam spróbował wysokiego kolana i z odwagą przeszedł do walki na ziemi. Z umiejętnościami Makhachev przyparł Dobera do klatki i z przebiegłością zrealizował spektakularne przejście na ziemię. Skoncentrowany Islam unieruchomił nogi Drew i wypuścił serię ciężkich uderzeń. Bez litości zadał kilka ciosów krzyżowych. Zdecydowany, by zakończyć walkę, Makhachev zadał kilka mocnych łokci wraz z kilkoma niszczycielskimi uderzeniami na przeciwnika. Z determinacją zawodnicy byli w intensywnym sporze, z Drew próbującym uciec, ale Islam nie pozwolił na to. Wywierając presję, walka była zacięta, z uderzeniami mającymi wpływ, gdzie nie ustępowali. Gdy runda się kończyła, zawodnicy dotknęli rękawic. Runda zakończyła się przewagą DLA Machaczewa, wynik 10-8, otwierając przewagę 4 punktów. Trzecia runda. Atmosfera w trzeciej rundzie była napięta, ale zawodnicy dotknęli rękawic. Zdecydowany, by dominować, Drew poszedł z bocznym kopnięciem. Bez tracenia czasu, Dober zadał niszczycielski łokieć na Islamie. Dwaj wymieniali ciężkie uderzenia w intensywnym pojedynku, z próbami kończącymi się w klinczu, ale Islam osiągnął przewagę na ziemi, po której nastąpiły dwa ciosy krzyżowe. Zawodnicy byli czujni i w intensywnym sporze, zadając niszczycielskie uderzenia, chcąc zakończyć walkę. Nie pozwalając na szansę, Islam zadał kilka ciosów krzyżowych na Drew. Bardzo zręcznie Makhachev próbował unieruchomić przeciwnika i zadał łokieć na plecy. W decydującym momencie Islam zablokował silne trójkątne ramię, zmuszając przeciwnika do poddania się. Runda zakończyła się ogłoszeniem Islama Machaczewa zwycięzcą po imponującym zakończeniu na Drew Doberze. Z tym zwycięstwem szacuje się, że Islam Makhachev zarobił około 100 tysięcy dolarów. Drew Dober według plotek otrzymał około 75 tysięcy dolarów. Podobało Ci się oglądanie tej epickiej walki? W takim razie będziesz zdumiony dniem, w którym Conor McGregor pokonał Nate'a Diaza w UFC. Jesteś ciekawy? Sprawdź wideo, które wybucha na Twoim ekranie i odkryj tę legendarną walkę.